Całe to miasto to Promil, całe to miasto to Tobir, całe to miasto to planeta małp, całe to miasto to ty i ja.
Gościu, ile ci tu k*** nie było?
Co?
No właśnie.
A co w tym czasie robiłem? Pi... Nazwa klubu zobowiązuje. Czekaj, tył daj, tył daj. Kim jestem?
Alo Wajran! Jesteś najszybszy na boisku dzisiaj.
Nic nowego.
Naprawdę?
No. Fajnie jest przebiec maraton. Czasem fajnie sprint. Polecam.
Dobrze, dziękuję za opinię. Widzimy się na boisku.
Widzimy się na boisku.
No. Yo! Cristiano Ronaldo! Pokaż sztuczki, pokaż sztuczki. Tak, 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 sztuczki. Wow! Ale to było podanie. Promil sztuczki. Pokaż sztuczki, pokaż sztuczki. A! A! Damian, Damian, patrz! To jest Alo Wajran! <laughs> No i tyle. Pierwsze, pierwsze zagranie Alo Wajrana, co sądzisz? Pytanie, pytanie do wielkiego włodarza.
No.
Co sądzisz o dzisiejszym meczu?
Nie wiem, na razie patrzę na młodego, który szuka piłki.
Ej, do środka!
Do środka!
No w sensie w krzaki!
No to moja piłka w ogóle chyba była.
Bazuka, no nie?
A to nie, to nie, to moja jest premia.
A nie, to jest bazuka, nie, to twoja.
Profesjonalna opinia o tym, co dzisiaj będzie w meczu.
Będzie grane, kaleczone w piłkę, kaleczona piłka będzie.
Ale co sądzisz o tym, że przeciwnicy mają dwadzieścia dziewięć bramek w dwóch meczach?
No powiem tyle.
A to nasz problem?
Nie, to Surmana problem, bo to jego piłka. No kolego, no musisz tam mu pomóc.
Gdzie jest moja piłka?
To się nazywają konsekwencje czynów, czyli szukanie piłki po wyjebaniu.
A co jeśli jest tam?
Też się zastanawiałem.
Trochę słabo.
A może jest gdzieś obok, postronny? Nie wiem.
Top dziesięć Alo Wajran zagrania.
Masz w tym urząd sprzęcie latarkę?
Zepsutą.
O. Jest, tu. Mam.
O, znalazł.
A mówi, mówiłem, że, mówiłem, żeby go wziąć?
Damian, Damian. Damian przyszedł na trzydzieści sekund i już znalazł.
No.
O, kolejna. Dobra, zobaczymy, jak grają prawdziwi piłkarze. Dobra, nagram to.
Czekaj, nie nagrywaj tak z innego kąta, bo widać.
Ej. Co to? O, no i koniec. No i kontuzja do końca sezonu.
Popozão no chão.
No i koniec.
O, jest kolejny sponsor. Z jednego łyka zrobię się dwa.
Nie mogę robić sponsora, że na YouTubie nie wolno pisać.
Ale na Instagramie można. Jesteśmy pełnoletni.
Kupimy sobie taką torbę papierową.
Niepodejrzane. Mamy liczyć czas chyba.
A ile?
Jezus, to smakuje jak Sylwester.
Jak?
Można zdjęcie prosić?
Kolejny raz.
Prawo Pascala nie działa.
No na tym meczu nie, bo nie są... Myślę, że są lepsi tam, kurwa.
Są lepsi, ale to nie oni byli w klasztorze Shaolin.
Iść po to.
Zobacz, zobaczymy, kurwa.
Wejdziesz na boisko i wszystkim połamiesz nogi.
Spec...
W tym. Będziesz jak Ronaldo, teraz Fal Nasser. Będziesz robił W W E.
Dokładnie. Zrobię im kudloka, później suplex, rywaj akcję. No i wracaj.
<laughs> Szybko. Patrzcie, gdzie my jesteśmy. Tutaj jest... Bo autobus sobie w ogóle jedzie.
Ej, to co, spy...
O, coś się k***wa znowu wyjebali piłkę. Coś tu niskie chyba.
Powiem tak, teraz się obrażę i jak będą chcieli zmiany, to powiem nie. I wyrzucę piłkę i powiem idziesz albo wchodzę.
No co? Idziesz albo wchodzę? To ja bym chyba wolał iść.
Dokładnie, dokładnie, o to chodziło.
<laughs> To jednak miało sens.
Tak.
Dobra, dobra, o kur...
O kurwa.
O, ale było blisko.
Prawie bramka padła, ale nie wpadła.
Ale zobaczmy rzut rożny. O, czekaj, jest podanie chyba od razu.
Wrzutka, rzut z autu albo wykop, zobaczymy jakie zasady.
Jak i... <laughs> Nie ma zasad.
Wykop z autu.
Dobra, sprawdźmy to.
Patryk Krzywda przy piłce.
No.
Obrońca. Chłop dolił akcję.
Ej, będąc szczerym, to ostatnio naprawdę słabi musieli z nimi grać, skoro stracili tyle bramek. A my jeszcze ani jednej.
Hog Rider, Hog Rider próbował kapitanowi wyjechać.
O Jezus.
Kapitan nie trafił. Jakub Janie bitkę i kopnął typa.
Piłka w kosmosie. Sprawdźmy, czy się uda. Sprawdźmy, czy to, czy to będzie to. Czy Promil w końcu zrobi groźną sytuację. Uwaga, uwaga, uwaga. Kolejny strzał celny. Kolejny strzał celny.
Kolejny strzał celny, lecz w ręce bramkarza prosto. Hog Rider przy piłce. Podał do jakiegoś typa, któremu jeszcze ksywki nie wymyśliłem.
O, uwaga.
Jakub Janik w środkowej strefie boiska przy piłce.
E aí, D J da Z O, tá vagabundo mesmo, hein, cachorro?
Trochę się pokręcił. To się nazywa brazylijska sztuka kręcenia, yy, kręcenia, yy, nie wiem, bączków.
Shaolin.
Jaki wynik?
zero zero.
dwa zero?
zero zero.
A zero zero. Jestem zbytnim optymistą.
Nic nie... Ale dwa zero, że dla nich?
No ale rozmawiamy.
Zamknij się, nie jesteś komentatorem.
Kuba Oliwa.
Co?
Kuba Oliwa wszystkiego.
Wypowiedz się na temat kapitana.
Kapitan Kuba jest najlepszy, kocham go. Więc Kuba ogólnie spierdol...
A co ty o nim sądzisz?
Eee...
Była taka lalka i ja
Nagraj kurwa, jak opowiadałem o nim. Tak naprawdę i to się okazuje, że to był nieszczery wywiad.
No!
Posłuchaj.
No i tak.
Jeszcze czekaj Ewa, co mówiłaś prywatnie, jak, ja, jaki jest kapitan?
Zajebisty, kocham go.
Ale prywatnie, nie na wywiadzie. To się nie nagrywa.
Czy nic się nie nagrywa?
Nie nagrywa się? Wiesz co, ten Kuba to naprawdę on się nie umie zachować przy ludziach.
Nie no, bezczelny, tylko problemy z nim i też.
Wiesz co? Ja p***dolę, po prostu ja p***dolę.
Grafika też byś tak miała.
No i ten.
Ej, gol!
jeden zero czy nie?
Krzyczcie!
Nie, nie jest gol, nie jest gol. Oszukaliśmy cię.
A, przepraszam. Dobra. Dobra.
Siu, siu, siu. Oj, oj, Hog Rider został zdeptany przez Damiana.
Definicją Promilu Kraków jest: jest tanio, jest tanio, jest dobrze, jest tanio.
Eee, tą lalkę.
Promil jest wspaniały. Mój ukochany klub, gdzie pan kapitan, mój brat. Co tu kurwa robi Jurek? What the fuck? To się, to się nazywa strefa kibica.
Szkalują kapitana.
Mecz jest, a oni patrzą.
Nie, oni szkalują kapitana jeszcze w dodatku.
Tak wygląda doping. A, w sumie zapomniałem, że oni do, dopingują mnie specjalnie.
Oj, czekaj.
Ale akcja, ale moshpit. Prawie że pogo.
No i chuj. Czekaj, bo... Oj, oj, oj.
Ale bailando. E, moim zdaniem ocena gry e, naszego kapitana to jest e, pałka. Ha, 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 ha. No bo wiesz, Szymon Pałka, haha, pałka w meczu jedynka. To tylko potwierdza moje stwierdzenie.
Słaby. Kurwa, jest źle. O kurwa. Chłop rzeczywiście zagrał na głowę. Niesamowite.
Niesamowite, to było tak zwane...
Dobre zagranie.
E, to było przyjęcie jeźdźca bez głowy. E, odbija głową, której widzi komu podaje. Jestem taki mądry. Jesteśmy coraz bliżej akcji. Akcja się rozgrywa.
To się skończyła chyba.
Nie pojmuję.
Coś, coś nie poszło.
Akcja się zaczęła.
Ty.
Taka pauza. Żyjemy w Matrixie.
Nie, no właśnie nie żyjemy w Matrixie, my go z niego wyszliśmy.
To jest błąd w Matrixie. A my rozumiemy, my je widzimy.
A, żeż prawie chłop zrobił wrzutkę i gola.
Tam było podanie, yy, przyjęcie jeźdźca bez głowy, to było podanie do jeźdźca bez głowy, bo nie sięgnął głową. Ha, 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 kącik humorystyczny. Widzisz, jak to wygląda, no.
No ale jest dobrze, nie przegraliśmy, nie przegrywamy.
Znaczy Hog Rider, Hog Rider stracił nogę praktycznie. A ja się tego boję, bo na przykład mam zawody albo treningi i wolę, żeby nic mi się nie stało, nie? Bramka! Gol!
Jest gol.
Gol!
Czekaj, bo oni w bramce teraz.
Nie po jajach, chłopaki. Tyle, tyle od mojego jaja było. Powinienem zostać trenerem.
Jarek przyjdzie, to z nim pogadasz, będziesz trenerem dwa.
Tego z trenera jeden.
Zawodnik Kasper Oliwa proszony na boisko.
Wypowiedz się.
Nienawidzę tej pracy, nie płacą mi.
Dostałeś ostatnio kur... koniec sezonu małpkę.
To było dwa lata temu.
No, ale dostałeś zapłatę w małpce, on kłamie. On kłamie, on dostał zapłatę w małpce.
Kłamie
W postaci małpki. No to chyba Nawet była.
Dostałem. Ale to było dawno, za poprzedni sezon nie dostałem nic.
To poproś prezesa.
Prezes powinien sam wiedzieć.
Elo, żelo.
Jakieś pytania?
Co sądzisz po trzydziestu minutach grania?
dwa zero spoko wynik, nie uważam, że się do tego przyczyniłem.
To jest Promil, to jest Promil Kraków.
Nawet jest na boisku, patrz tam.
Trzecia. Jazda. Zdrowie.
Chcę się wody
Czyli sądzisz, że jak jest dwa zero, to już się stanie?
No, na chuj on tam wchodzić, nie?
Czyli czujesz teraz wyższy?
Oliwa Junior.
O! Surman.
Alo Wajran.
Alo Wajran. Alo Wajran dziewięć sześć.
Najszybszy.
Hog Rider mi nie straszny.
Ty co tu k***a przyszedłeś? Żeby się pośmiać i popierdzieć.
A ty grasz, Jaro, czy nie?
Co ty gadasz? Nie ma nogi! A co powiesz o tym, że wygrywamy dwa zero z pierwszym zespołem w lidze?
Super!
To jest pierwszy zespół?
Tak.
Serio?
dwadzieścia dziewięć bramek.
A w jakiej my lidze w ogóle gramy?
Ósma liga.
Ósma liga.
Ósma liga pierwsza.
No. Pierwsi potem będziemy, sto procent.
Nie, bo oni mają dziewiętnaście bramek do przodu, teraz siedemnaście.
No to słabo.
Tak, ją spierdolę.
Chyba że im strzelimy chyba jeszcze z Ile bramek.
Szwagier, kurwa, bo za mało.
Jazda Promil!
Ronaldinho, nie, Ronaldinho nie poda. Póki co. Giga Ronaldinho.
O której masz ten Groczeczka o siedemnastej? Kacper, trzeba tam kupić bilet?
Elo żelo.
Syneczku.
Ciężkie k***a, tutaj się... Mamy mały problem w postaci pękniętej sznurówki u Damiana. Czy uda ci się to naprawić?
Pewnie tak.
Sądzisz tak? Dobrze.
Wolę, żeby nic mi się nie stało.
Na wszystko lekiem jest piwo. Czy jest piszczel ro- czy coś?
To jak coś, to
Jak nie będziesz mógł grać, no właśnie, to
Jest dziura, ale nie ma problemu.
Nie ma problemu. Lubię go z trenera jeden.
Coś ty od człowieku! Trzy bramki stracili za twojej kadencji.
Tak.
Zostajesz trenerem.
Zostaj trenerem.
Kurwa, tryhard teraz, chłopaki! Ej, dajcie mu buta podnieść, kurwa.
Awaria buta.
Hogrider wybito.
Czuję się oszukany w tym meczu.
Ja też.
To wszystko przez Jarka.
No. Jarek wypierdala stąd. Łamiemy mu drugie kolano, żeby się leczyło.
Bana noga stoi, wyjeba.
Stary k***wa, zapierdol kapcia! Roberto Carlos!
Ja pierdolę.
Miotnął nim jak szmatą, jest poprawa, trzeba ich tak motywować. Janik, sui zrób!
No nie wiem, czy to dużo dało.
Grider nie przyjął, jest zajebiście.
Nie.
Hubert, zeruj go! Kasuj!
Janik, kurwa, Janik!
Janik! Janik!
Dawaj, kurwę!
Kasuj kurwie bilety! A on...
Gramy do ostatniej bramki chyba, kurwa. Golden goal. Za kogo ma dopić piwo?
Za nikogo.
No i dobrze. Pozdrowienia do więzienia.
Pozdrowienia do więzienia P D W!
To jest Ronaldinho Gaucho. Co ty gadasz? Nie, jego, bo wiesz co powiedział? No. Że musielibyście mocno spierdolić, żeby stracić trzy bramki.
Co za trener do
Śpię na podłodze, śpię na kanapie, chodniku, na śniegu, na lodzie. Ktoś żyga pod siebie.